Cześć, witam wszystkich. Po krótkiej przerwie w Europie, tym razem ponownie udajemy się na Daleki Wschód, w może mniej ciekawe lub bardziej ciekawe, jak to woli, miejsce, czyli do Chin. Stety bądź niestety. W każdym razie tym razem zwiedzimy stronę dość znanej firmy, jaką jest Trumpeter. Więc zapraszam na zwiedzanie bardzo serdecznie. Jesteśmy zatem na stronie Trumpetera. Oczywiście jest tutaj, co zrozumiałe, wersja chińska, no ale co również zrozumiałe, <laughs> będziemy korzystać z wersji angielskiej. Strona jest przygotowana w taki dość czytelny sposób, można sobie tutaj wybrać. Zobaczymy przede wszystkim broń pancerną, no, sprawdzimy każdą kategorię. Są nawet narzędzia, ale tutaj to może inna rzecz. No i tutaj możemy zobaczyć najpierw z samolotów. No, znaczy, może po kolei tak jak było. Z broni pancernej, z samolotów. Bardzo czytelnie to jest zrobione. Jest też i okręty są też w skali 1 do 72. No i właściwie to tyle. Może na razie tutaj resztę zamkniemy. Zobaczmy po prostu te trzy kategorie. I co mamy tutaj z pojazdów ciekawego i myślę wartego uwagi? No, rzecz chyba z naszych czasów tutaj, czyli taki dopancerzony Leopard 2 A6M. To jest akurat wersja kanadyjska, aczkolwiek to chyba jest wersja dopancerzona na Afganistan, nie na Ukrainę. Niemniej ciekawie się prezentuje. Tu jakieś całkiem ciekawe rzeczy też są, nawet taka zupełnie oryginalna ciężarówka strażacka amerykańska. No jakby ktoś na przykład robił coś związanego na przykład chyba z zamachem z 11 września, to sądzę może użyć. No, parę Takich rzeczy, które bez wątpienia są przydatne przy odtwarzaniu tego, co dzieje się we współczesnych konfliktach. Wrócę się na chwilę tutaj do poprzedniej strony. To zobaczymy. No i tutaj bez wątpienia mamy wiele różnych ciekawych rzeczy. No ale może wystarczy na razie. Możliwe, że kiedyś po prostu też tutaj wrócimy. Na razie zobaczmy może tego ciekawego La France Eagle Fire Pumper. No, pudełko prezentuje się nawet okazale. Tutaj można zobaczyć różne detale. No, są oczywiście kalkomanie. No, także tak. Tu można zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Są też maski. Jest schemat malowania. No i zdjęcie samego modelu. Trzeba przyznać, dobrze zdetalowanego. W przypadku tych wszystkich chińskich firm typu Trumpeter czy Hobby Boss dobrze jest sobie porównać zdjęcia wyprasek czy sklejonego właśnie wstępnie modelu z rzeczywistością, ze zdjęciami, bo czasem dziwne rzeczy się dzieją. No ale popatrzcie, to jest taka naprawdę całkiem chyba nieźle przygotowana rzecz. Dużo tych części fototrawionych, podwozie też ładne. No, myślę, że interesujące. Przejdźmy jednak dalej. Tutaj mamy 9 Patch 140 TEL na 9K systemu 9K 57 Uragan, czyli jedna ze słynnych wyrzutni rakietowych. Bardzo rzecz na dzisiejsze czasy. Jest, jak widzimy, ukraińska, rosyjska, no i też tutaj, nie wiem, któreś państwo arabskie. Zobaczmy. To są rosyjskie. To jest też rosyjska, afgańska. No, rosyjska i ukraińska też są. W sensie schematów malowań. No i tutaj są rendery. Trzeba przyznać, dość przyzwoicie zrobiona rzecz. Bardzo ciekawa sprawa.
Dobrze, a teraz zobaczcie taką ciekawostkę również przydatną obecnie. To jest T-62 BDD MOD 1984, używany w trakcie wojny rosyjsko-ukraińskiej. Mam ten model, kiedyś trafi na warsztat. Tutaj takie są oznaczenia. Też jest afgańskie. No i całość taka może uproszczona, ale ogólnie prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Tylko te koła trzeba jakoś powycinać, żeby nie były tak regularne, no ale można to też tak zostawić ostatecznie. Rzecz warta uwagi. Dobra, przechodzimy do samolotów. No i tutaj mamy dość potężną dawkę także sporych obiektów. Mamy tutaj na przykład Intrudera, mamy MiGa 31BM z pociskiem KH-47M2 Kinżał, Tu-22 Blinder, Tu-128 Fiddler w dwóch wersjach, w tym szkolno-treningowej, największy myśliwiec w historii. Mamy chińskie wynalazki, Nanchang Q5I. Mamy też amerykańskie wynalazki, Delta Dart, no jest tu Su-34, no to akurat oczywiście już wynalazek rosyjski. Su-33, no przeróżne, przeróżne rzeczy. No i tutaj też jest nawet chińska chyba stacja kosmiczna, w każdym razie taki statek kosmiczny. Su-24, J-15, Harbin H5, czyli chiński U-28 o jakości, której nie będę tutaj wspominał. No ale dobrze, zobaczmy może te dwa samoloty. Tego Intrudera. Sympatycznie wyglądająca maszyna, to trzeba przyznać. Całkiem ładna grafika, aż nawet trudno powiedzieć, czy to jest wklejony, czy namalowany tutaj ten obraz. No i tak jak mówię, no nie sprawdzając, przyznaję szczerze i bez bicia parametrów modelu, no tutaj akurat go posadzili na ogonie, nie obciążyli nosa. No ale widzicie, można nawet zrobić składane skrzydła, jest trochę nitów, wszystko wgłębne, wyraźne i czyste. No, sądzę, że warto zwrócić na to uwagę, choć tak jak mówię, sprawdzić trzeba jakoś z oryginałem, bo różne rzeczy się czasem zdarzają. No, zdetalowanie niezłe, choć jak widzimy, są tu też różne problemy ze spasowaniem, no ale jakoś pewnie można to poprawić. No to jeszcze MiG-31 złowroga wersja BM z kinżałem.
Tutaj pudełko. No i tutaj kalki, można zrobić właściwie dowolny egzemplarz. I tutaj są napisy eksploatacyjne w całkiem znacznej ilości. Tutaj są różne wersje wyposażenia. No, czyli zebrano całkiem szczegółowe informacje, przynajmniej tak się to wydaje na pierwszy rzut oka. No i tutaj właśnie jest też sam kinżał. Jest w zestawie. Tutaj właśnie można go zobaczyć. Potężna rzecz, prawdopodobnie przerobiony pocisk balistyczny systemu Iskander. Części dość sporo. No, tak czy siak, czy owak, chyba najlepszy MiG-31 na rynku. Więc myślę, że warto zwrócić na niego uwagę. Dobrze, przejdźmy zatem do ostatniego na dzisiaj działu, czyli jednostki pływającej. To głównie są różne ciekawe batyskafy, głównie chińskie. No i tak samo jest tutaj z całą resztą rzeczy. Przyjrzyjmy się może temu poduszkowcowi. Spora, spora konstrukcja, model też spory. Amerykański poduszkowiec do lądowań w różnych miejscach, trudno dostępnych w inny sposób. Jak widzimy, są i blachy fototrawione, i sporo kalkomanii. Taka poduszka powietrzna. Pewnie dałoby się go nawet zrobić jako prawdziwie unoszący się na poduszce powietrznej. I tu render całości tak wygląda. O, jeszcze może drugie ujęcie. No a tu jeszcze mamy barkę desantową. No i tu również dość dobre rozwiązanie. Wszystkie cyfry można zrobić dowolne oznaczenie dowolnymi numerami. Całość jest, sądzę, przyzwoicie wykonana. Dobrze. Myślę, że na dziś wystarczy. A jeszcze może zobaczmy, czy są jakieś nowości zapowiadane, bo tutaj są często takie rzeczy. Tutaj akurat skala. O, będzie taki SDKFZ 8 G-Panzer T 12 ton. I on będzie w skali 1 do 72. Całkiem fajne detale. Jeszcze może tu zobaczmy za sierpień, co nas czeka.
No tu są różne inne skale. O, będzie tutaj jeszcze z wersji Intruderów. A lipiec, zobaczmy jeszcze, czy coś jest w lipcu. No ten właśnie komando taki. I może jeszcze czerwiec. I na tym już poprzestaniemy. No tu będzie informacja, że będzie Striker w skali 1 do 72. Całkiem chyba niezły Striker. Tak przynajmniej z ogólnego wyglądu tutaj wynika. No dobrze. I to by było na tyle. Więc cóż, teraz będzie, jak pewnie się już domyślacie, moje podsumowanie odcinka.
No i to jest wszystko w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że za tydzień również będziemy mieli możliwość zobaczyć coś ciekawego. Na razie bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj. Dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc, za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!